Witajcie wszyscy.
Halo.
Wiosenno-zimowe popołudnie.
Tak. Dzisiaj mamy na test takie petardki China Boller D od Kellera. Takie petardki otrzymaliśmy je od widza, więc gorąco dziękujemy. Co to?
Nie wiem, synuś.
Coś sobie zrobiłem w dłoń, nie wiem. Takie petardki, 4 sztuki w opakowaniu. Co my tu mamy? NWP. Instrukcja obsługi w języku polskim naklejona, importer. FKW Logistic, spółka z adres NWP. Sprzedaż osobom wyłącznie pełnoletnim. Wyprodukowano w Chinach. Kod klasyfikacyjny 14S. No.
Tylko tyle.
Tylko tyle. Artykuł 22128.
Gramatura? Nie podano.
Nie ma.
Nie ma.
Sorry za szum.
Więc zobaczymy, co to będzie za wybuch. Może mieć pół grama, może mieć 5 gram. Zobaczymy, jak to będzie szczerze. To jest petarda lądowa, siarkowa.
Nie no, lądowa. Ej, patrz, my mamy takie szczęście, że jak siedzimy w domu, to nie wieje, a teraz to właśnie musi wiać.
Ale mogliśmy się wcześniej zebrać, synku.
Ja. Dobra. Co to jest w ogóle? Jak na tamte czasy, szata graficzna, no.
Całkiem zacna.
Sobie.
Przynieść nóż? No.
A po co?
Udało się. Dobra. Udało się, udało się.
Legendarne, zabytkowe petardy. Mamy raz, dwa, trzy i cztery. Petarda nic nie ważąca.
Bardzo leciutka.
No.
Środek ładny, <laughs> wykonanie jakieś.
A tutaj takie jest niebieskie, tutaj takie. O.
No faktycznie, każda ma inne te.
Nie. Ty masz inną? Tu mam takie dwa razy brązowe. Nie wiem. Widać w sumie to.
Aha. Nie no, w sumie to samo.
Nie, trzy brązowe, jedna niebieska. Nie wiem.
Być może się będzie różniła czymś.
Może jak w Chinach to produkowali to kiedyś. O, tu jest mięciutka.
Gam, bam. Ona była do Niemiec chyba, synuś, bo to wszystko po niemiecku widzę.
Nie wiem, czy słychać taki grzechot. Nie wiem, co tam jest w ogóle w środku, ale się boję.
Tutaj nie. To wszystko, zobaczcie, że tu są napisy są po niemiecku, tak?
A.
Widocznie na rynek niemiecki to było. Wszystko mamy w języku niemiecku.
Sobie położymy. No.
Dobrze, synuś.
Klasa druga. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy to w ogóle strzeli. No, nie wiem. <laughs> Ląd w ogóle jest krótki. Nie wiem.
Odpalaj! Ognia! Zobaczymy, mamy nadzieję, że to wystrzeli. A co to pokaże? Ciężko powiedzieć.
I udało się? O, udało się. Udało się, więc zobaczymy, czy nas zaskoczy.
O!
No, Cino trzyma.
Cały efekt.
Trzyma, trzyma boler. Trzymaj.
Co?
Odpalaj następnego trzyma.
Tak?
No przecież, synuś, odpalaj, bo to jest, widzisz.
Może podbiję tę patelnię.
Oszalałeś?
<laughs>
Możemy sprawdzić, ale
No w sumie cała petarda została. No.
cała petarda. Zaraz zobaczymy, czy uda się w ogóle coś tu działać. Oj, oj, jest tak lekka, że ucieka. Myślę, że
Uwaga! O!
ta akurat nie odpaliła.
<laughs> O.
Zobaczymy teraz tą niebieską, czy to weź tą, to odpal którąkolwiek.
Tak.
No, tak normalnie, no.
Zobaczymy moc destrukcji.
Ale ty, jaka moc
Jak to walnie.
O czym ty mówisz? Jaka moc?
W sumie jestem nauczony tak, żeby się kładzie, a tu ląd jest schowany przecież. A to.
Weź tą drugą, żeby nie wiadomo.
O, masówki nie było.
Czy tak.
Uwaga!
Zaraz zobaczymy. O,
Ty.
co to było? To akurat kazała nam. <laughs> Nie wiem.
Wystrzeliło czarny proch, petarda cała. No.
Masz ostatnią, ta jest niebieska. W środku.
Minusem jest to, że trzeba właśnie sprzątać. <laughs>
No posprzątamy sobie, zawsze sprzątamy po sobie.
No. No tak. No.
Teksturka. O, prąd uciekł. I o, jedna, jedyna, która poleciała do góry.
O! Poleciała do góry. <laughs>
Słuchajcie, no druga sprawa, że te petardy już mają swoje lata, tak? Zobaczcie, no teraz już widzimy, jak ona była skonstruowana. Coś na kształt teraźniejszych cukiereczków. Tu mamy zawiązane, tu mamy zawiązane. Tu jest ten. Tak nie było tego widać. Teraz nam to ładnie odsłoniło.
<laughs> O! Słońce wychodzi, jest dobrze.
Jest dobrze. Sprzątamy, synuś. Ten bałagan.
Całe 4 sztuki. No.
Wszystko, wszystko, wszystko. Okej.
Taki retro test.
Retro test, moi drodzy.
Kiedyś takie petardy były, no.
No to była niespodzianka, bo nie pisało.
Ale ile kosztowały, nie wiem.
Nie pisało właśnie jaka cena.
Ale czemu ich obecnie nie ma w produkcji? By się nadały właśnie. Nie?
Nie mamy roku produkcji? Nie, nie ma. Nie mamy roku produkcji na nich, nie mamy nic.
Idealne na pranki, nie? No.
Nie, nie ma.
Oczywiście pod tą postacią, nie? Bez ulepszenia żadnych. No.
Także no.
Także China Boller D przetestowany.
Jeszcze raz, no.
Dziękujemy widzowi za przysłanie tego produktu do testów.
Tak. Bądźcie z nami dalej, komentujcie, subskrybujcie i na razie.
A my na razie.